Ach, dlatego kocham drobinki. Okej, dzisiaj mamy hity makijażowe, najlepsze z najlepszych, y, perełki kosmetyczne dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I nie, nie będą to tylko drogie kosmetyki. Moi drodzy, zdecydowana większość to są tanioszki, które znajdziecie w drogerii, także mega zapraszam do oglądania. Taki makijaż y, powstał y, tymi kosmetykami, bo właśnie to wszystko jest w użyciu, więc od razu możecie zobaczyć, czy na pewno Wam się taki y, efekt y, będzie podobał w trakcie mm, aplikacji. Już widzicie, że jestem bardzo podekscytowana, bo w moim sercu właśnie są recenzje, testy i to, że ja teraz mogę Wam polecić te najlepsze kosmetyki, to po prostu uh! Wiem, że bardzo dużo osób już zrobiło ten filmik, ale uwierz mi, że chcesz obejrzeć ten filmik. Ja na wstępie tylko powiem, że mam cerę mieszaną, e, czasami właśnie w kierunku e, do e, suchej. No, myślę, że makijaż wyszedł bosko, więc oglądajcie dalej. Zaczynamy i muszę Wam powiedzieć, że e, na pierwszy rzut idą e, bazy. Ja w tym roku testowałam tylko jedną bazę i na dodatek ta baza to powinna się w jakichś nieulubieńcach, przestrodze e, znaleźć, bo e, no to był lekki fail. Więc od razu przechodzimy do podkładu i jest nim oczywiście Selfie Time z Eveline. E, dlaczego? Po pierwsze, ja ten podkład poznałam dzięki Maxineczce, także y, oglądanie takich właśnie filmików bardzo jest fajne, bo można naprawdę znaleźć super em, kosmetyki dla siebie. Druga sprawa, ja mam cerę, już mówiłam, że mieszaną, ale mam oliwkową i bardzo, bardzo ciężko jest znaleźć po prostu dobry odcień. Ta trójka mm, jest żółta i naprawdę ja już wolę być żółta niż pomarańczowo-różowa. Dlaczego jeszcze lubię ten podkład? No zobaczcie, on jest taki delikatny, on się tak pięknie wtapia w, w tą skórę, jest nawilżający, dlatego moja mieszana cera, kiedy mam właśnie jakieś takie gorsze, czyli bardziej suche, że tak powiem, dni, to naprawdę go wtedy doceniam, bo moja skóra potrafi się w trakcie dnia zmieniać, więc potrafię czasami nałożyć podkład i potem patrzę w ciągu dnia i Boże, co za suchość. A ten, ten mi tego nie robi. W piękny sposób się wyświeca, to znaczy po prostu widać to sebum i to wszystko. On kompletnie nie niszczy makijażu, nie rozwarstwia go, nie, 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 nic się nie separuje. I to jest też dla mnie mega po prostu ważne i osoby z mieszaną cerą chyba to zrozumieją i myślę, że ten podkład docenią. Kolejna kwestia, no to oczywiście jest ultra tani, bo przecież kosztuje trzydzieści parę złotych. Jeszcze bardzo często Eveline jest na promocjach albo na stronie Eveline jest bardzo dużo promocji, także naprawdę ten podkład od wielu, wielu lat jest moim ulubieńcem. Jak widzicie, ma średnie krycie. No i ta trójka może powinnam w sumie troszeczkę <laughs> zmienić kolor na może jaśniejszy, Ale to się doklepie. I mówię, jest to po prostu bardzo uniwersalny podkład, który właśnie moim zdaniem spełni, spełni, <laughs> sprawdzi się i mm, cerą właśnie mieszanym, ale też i bardziej suchym. Można go aplikować pędzlem, gąbeczką, palcami, wszystkim wygląda dobrze. I jest to też dla, dla mnie przynajmniej podkład całoroczny, że tak powiem, czyli właśnie i na zimę, i na lato sprawdza mi się tak samo dobrze. Jak widzicie, można w nim e, troszeczkę to e, krycie dobudować, więc mega serdecznie Wam polecam ten podkład. Ok, jeżeli chodzi o korektor, jest to korektor, który kupiłam w tym roku i który mnie y, zaskoczył, bo przez całe życie zawsze, zawsze mi się tu po prostu wszystko zbierało, aż tu, bo ja, jak widać, ja nie mam żadnego botoksu, ani kwasu, ani nic takiego i mam trzydzieści dwa lata i lubię się uśmiechać. Tu zawsze tu mi się tak tutaj zbierało tragicznie, tragicznie. Ja mówiłam sobie, no już chyba lepiej wyglądam bez makijażu niż po prostu y, z takim pozbieranym gałgaństwem pod okiem. Druga y, kategoria korektorów to takie, które były mocno zastygające i robiły po prostu starość pod okiem. No nie. Ten po prostu jest świetny. Jest to Claresa High Cover Lover. Jest to pierwszy korektor, który mi nie wchodzi w załamania. Mówię to z pełną świadomością, no za to go uwielbiam. Druga sprawa, jest to korektor dość nawilżający, bym powiedziała, dlatego właśnie bałam się go użyć, bo ta nazwa High Cover Lover po prostu ja się troszeczkę bałam, że on będzie bardzo kryjący i będzie wyglądał jak beton pod okiem, albo że będzie mocno zastygający i będzie sucha starość pod okiem. Nie, moi drodzy, on y, nie robi ani jednego, ani drugiego. Y, jest totalnym przeciwieństwem swojej nazwy, moim zdaniem. On, jak widać, jakoś mega mocno nie kryje, a już na pewno nie high cover. Moim zdaniem jest to krycie takie średnie, umiarkowane, takie po prostu idealne na co dzień, ma naprawdę fajną konsystencję, y, nie trzeba się spieszyć, żeby go super szybko y, blendować. Z tym dokładaniem to tak średnio najeża. Uważam, że nie da się go jakoś super dobudowywać. Natomiast dla mnie po prostu totalnie wygrywa właśnie tym nie wchodzeniem w zmarszczki. I ja mam odcień dwadzieścia trzy. Jedyne co bym chciała, to właśnie, żeby Claresa wyszła z takimi bardziej żółciutkimi i trochę większą gamą kolorystyczną, bo jest chyba sześć odcieni. W ogóle mój piesek tutaj chodzi, więc <laughs> możecie słyszeć różne dźwięki. Jest chyba sześć odcieni, a ja mam chyba przedostatni albo coś takiego. A on jest dość jasny, więc mm, trochę więcej kolorów poproszę. Testowałam w tym roku dwa pudry pod oczy, które były ok, Natomiast nie zachwyciły mnie z tego względu, że raz wyglądają pod tym okiem u mnie super, fenomenalnie, a czasami jest taka suchość. Trochę nie wiem, od czego to zależy, więc nie mam jakiejś super sprawdzonej polecajki. Natomiast jeśli chodzi o puder do twarzy, to już mam dla Was polecajkę, która jest ze mną od wielu lat i jest to M A C Mineralize Skin Finish. Ja mam w odcieniu Light Plus. Widać, że już jest lekko zdezolowany. I dlaczego go lubię? Bo on ma taką bardzo e, cienką e, konsystencję, jak na puder prasowany. I jak widać, delikatnie właśnie jest rozświetlający, ale jakby nie tak, żeby po prostu było to super widoczne na skórze, że będzie Wam się skóra po prostu świeciła. Widzicie, on nawet mi zabrał tutaj ten blask, więc on nie jest e, jakiś tam super świetlisty, ale po prostu e, on jest dla mnie taki bardzo szybki w obsłudze, bo jest prasowany, nie trzeba, wiecie, te sypkie produkty czasami mnie irytują, muszę to przyznać. Wszystkie inne produkty dobrze na nim siedzą, dobrze się blendują. W nim po prostu skóra wygląda dalej mega tak naturalnie i ma tą po prostu swoją jakby naturalną świetlistość, ale nie właśnie jakieś super rozświetlenie czy super blask. Lubię go jeszcze też za to, że można go po prostu nawalić. Czasami jak się spieszysz, wiesz, rano szybko, szybko, tu, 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 szybko, szybko. I on nie daje nigdy tej, tego efektu takiej super pudrowości, że nie wiadomo właśnie, ile tego pudru się nawaliło. Polecajka po prostu od lat. Ja się już cała przypudrowałam i nie będę dalej używać kremowych produktów, natomiast mam dla Was super polecajki, jeżeli chodzi właśnie o kremowy bronzer i kremowy róż. To jest absolutny zachwyt, dokładnie tego szukałam. To jest Makeup by Mario i to jest Soft Sculpt Bronzing and Shaping Serum. On po prostu wygląda niewidocznie na skórze. Nie wiem, jak to jest możliwe. To jest bronzer, ale on jest niewidoczny. To znaczy, widzisz kolor, widzisz, że mm, jesteś bronze goddess, ale on jest totalnie do niewykrycia. Jak skóra, on się wtapia. To jest po prostu coś absolutnie cudownego. To jest tak wydajne, że ja nie wiem, czy ja to w ogóle w życiu zużyję. Sama jedna ja, osoba, nie będąc makijażystką. Mamy i pompeczkę, i tutaj właśnie taki aplikatorek. Właśnie jak to jest nazwane, że to jest serum, no to ja się absolutnie z tym zgadzam, że to jest właśnie takie serum. Ja to, ja to rozprowadzam i ja czuję nawilżenie na skórze. Jak to odbija światło. To jest troszeczkę bronzer może rozświetlający. Jak się go nałoży na całą twarz, to w tych obszarach widać e, troszeczkę to rozświetlenie. Natomiast to, to nie jest jak rozświetlacz. To jest jak po prostu wasza zdrowa, promienna, opalona skóra, no po prostu boskość w butelce. Jeszcze teraz kremowy róż, którego ja się tak naszukałam, żeby właśnie był taki, który spełni wszystkie moje oczekiwania, czyli kremowy, Który będzie dawał takie juicy policzki, który nie będzie mi robił plam, tak jak Rare, także już wiecie, że nie Rare, który będzie napigmentowany, ale nie bez przesady, który będzie mega łatwy w pracy i po prostu będzie wyglądał cudownie. I jest to Haus Labs Color Fuse Glassy Blush Balm i właśnie on taki jest, czyli glassy. On nie jest rozświetlający, tylko po prostu jest mokry. No cudownie się wtapia też w skórę, nieważne czy gąbeczką, czy pędzlem, czy palcem. I jeszcze ten kolor naprawdę jest bardzo fajny, ten Glassy e, Hibiscus. Kocham to wykończenie i mam nadzieję mm, kupić więcej odcieni. Jest trochę pricey, dlatego e, właśnie nie kupowałam e, od razu <laughs> innych odcieni, ale naprawdę, naprawdę warto. No nawet po zmazaniu ta skóra nadal jest w tym miejscu rozświetlona. Taka po prostu, jeny, no widzicie, ja zaraz mam po prostu uśmiech na twarzy, bo tak się naszukałam i znalazłam i to jest po prostu ideał. I kochani, nie wiem, o co chodzi, czy po prostu ja, jeżeli chodzi o bronzery i róże, to jestem jakimś burżujem, bo <laughs> jeżeli chodzi o produkty z kolei pudrowe, to totalnym hitem są paletki Hourglass. <laughs> Ja Was przepraszam. Ja wiem, że to po prostu jest cena z kosmosu, i, ale zaraz, it's justified, ok? Jak ktoś mówi, że Hourglass ma swoje zamienniki i inne tam wypiekane, no nie. Ja macałam i z drogerii wiele tych wszystkich wypiekanych. No nie wiem, dla mnie Hourglass jest wyjątkowy i ja po prostu z Hourglassa mam tylko i wyłącznie właśnie te, te dwa produkty, nie mam nic innego, bo one wychodzą właśnie raz w roku i zawsze jest to limitowana kolekcja. Ta jest właśnie sprzed kilku lat, widać po prostu y, użytek i zdezelowanie. Ta jest tą nową Flower Lotus, obydwie kocham. Ja co roku na nie poluję, jak tylko zobaczę, że okej, wygląda tak, że naprawdę bardzo mi się podoba, bo jak widzicie, mam tylko dwie, a one co roku wychodzą i naprawdę już wiele tych paletek e, wyszło, więc nie co roku mi się nie podoba każda. Natomiast one wychodzą właśnie tak coś w okolicy października, a ja drugiego listopada mam urodziny. Więc jak tylko mi się podoba, to po prostu proszę, żeby to był mój prezent e, urodzinowy i temat załatwiony. Są to produkty wypiekane i po prostu one tak wyglądają na skórze bosko według mnie. No to sam ten puder, to on też tak wygląda dobrze. Widzicie, że one już odbijają światło. Wydaje mi się, że takie produkty to się po prostu y, albo kocha to wykończenie, albo nienawidzi. Y, ja kocham miłością absolutną i za każdym razem, jak użyję tej paletki, y, to ja się nie mogę napatrzeć na mój makijaż. Nie są jakoś ekstremalnie napigmentowane i naprawdę bardzo, bardzo polecam zrobić sobie właśnie taki prezent na święta. No to, to, to jakby się samo rozciera. Ach, to jest taki zdrowy wygląd. I tak, ja mam odrobinkę blush blindness, nie powiem, że nie. W tym roku bardzo pokochałam y, róż. Kochani, ja tu w ogóle nie mam jeszcze nałożonego rozświetlacza, a to tak wygląda.
Jeżeli chodzi o kremowe rozświetlacze, nie mam niestety nic do polecenia. Natomiast jeżeli chodzi o rozświetlacze prasowane czy po prostu pudrowe, to nie wiem, czy ktokolwiek w ogóle jeszcze pamięta. Colourpop in Nudendo. I słuchajcie, to jest bardzo stara paletka i ja może jej nie powinnam w ogóle pokazywać, natomiast ma wszystkie kolory, jakich w ogóle potrzeba. To wygląda na skórze po prostu... Zaraz zobaczycie, zaraz zobaczycie. Właśnie to nie jest taki super blinding rozświetlacz. Fajne, naturalne, pięknie po prostu rozświetlające. No, to jest tafla, która się w skórę wtapia, która wygląda po prostu przepięknie, no po prostu przepięknie. I, i mówię, ja mam tyle lat tą paletkę i ona cały czas wygląda na skórze bardzo dobrze, nic mi się na skórze nie robi dziwnego. Mam, no to muszę zużyć, tak? I tak, można zrobić z tego taki blinding efekt, ale właśnie to po prostu daje taką taflę, jeżeli się to rozprowadzi odpowiednim pędzlem. Bardzo polecam. Przechodzimy do brwi. Jest to kredka, którą kupiłam dość niedawno, ale od razu mnie zachwyciła i zaraz Wam powiem dlaczego. Jest to kredka ze Stars from the Stars Brow Sphere w odcieniu zero jeden Taupe Blonde. I właśnie mnie zachwyciła tym swoim kolorem. Wszystkie kredki na mnie wyglądają po prostu bardzo rudo. Zobaczcie, jaki idealny odcień chłodnego brązu. Nie jest zielony, nie jest szary, nie jest zbyt ciepła. Bo mam parę kredek, które są fajne i które lubię, ale właśnie są zbyt ciepłe. A z kolei jeżeli chcę jakiś właśnie chłodniejszy odcień, to są już zbyt ciemne, a ja pomimo tego, że okej, tu mam bardzo ciemne włosy, to nie lubię siebie w takich e, mega ciemnych brwiach, bo jakoś tak czuję, że ciemne te włosy, ciemne brwi, ciemne oczy i po prostu tak zostawia taki, ja bym to nazwała gripping effect na włoskach. Kredka też jest ultra trwała, tak? Bo ja tu mam chwilę, jeszcze nawet nic nie zdążyłam umalować i ona nie zejdzie, po prostu mur beton. No po prostu to jest idealny kolor moich włosków. No błagam, Stars from the Stars, nigdy nie zmieniajcie koloru tej kredki, bo dosłownie to jest jedyna, która mi pasuje. Ja bym jeszcze sobie życzyła, żeby wyszedł pisak w tym samym odcieniu. To by było w ogóle już super. Kredka przy wyczesywaniu się nie rozmazuje, co jest też bardzo ważne, bo ja tyle razy już używałam kredki, które po prostu na pół czoła później to wychodzi. No, ona wygląda bardzo naturalnie, bardzo ładnie to wygląda w brwiach, no. No zobaczcie. Ja po prostu bardzo lubię taki mięciutki, delikatny efekt na brwiach i po prostu uważam, że to wygląda bardzo naturalnie, fajnie. Ja szukam tego, żeby brwi po prostu były, a niekoniecznie były elementem makijażu, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Ale przechodzimy do czegoś super, co zawsze na widok cieni do powiek bije mi szybciej serce i mam do polecenia Wam tutaj tylko dwa produkty. Jednym jest paletka, jednym jest cień pojedynczy. Zacznijmy od paletki.
I jest to Stars from the Stars z kolekcji z Wedlem. Idźcie kupić tą paletę, jeżeli e, jeszcze macie taką możliwość, bo to jest kolekcja limitowana. No kochani, no jakby co tu więcej mówić. Wygląd tej pala-, pal-, palaty, palety y, już y, mówi sam za siebie. Patrz to! Jak taki błysk jest możliwy w paletce drogeryjnej. Ja kupiłam chudę za trzysta sześćdziesiąt złotych. Śmiesznie pachnie takim oszukanym kakałkiem. Ja tylko raz zamoczyłam, widzieliście, zamoczyłam je od razu i to jakby ro-, rozblendować to w ogóle palcem. I słuchaj, no jak się uprzesz, to y, już masz makijaż, nie? Jak to się błyszczy, to są takie wielowymiarowe drobiny. Ja już robiłam w ogóle osobne dwa filmiki na temat y, tej palety na TikToku bodajże, więc nie chcę y, się powtarzać, jeżeli jest tutaj ktoś, kto y, to to widział. Jezus Maria, no ja, ja po prostu <laughs> nie mogę. Tu jest tyle właśnie tych drobinek, no a osyp jest minimalny, minimalny. Druga sprawa, ja nałożyłam e, po prostu bardzo małą ilość e, korektora, a to się i tak, tak przyczepiło i daje taki efekt fenomenalny, bo dla mnie to jest po prostu efekt e, fenomenalny. One się tak blendują, te cienie, między sobą czy z innymi. Jakby, czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Jakby, dobra, ja wiem, <laughs> że dla niektórych może być to irytujące, ale ja po prostu się tak jaram kosmetykami, szczególnie kosmetykami, które wiem, że są genialne i mogę je Wam z czystym sercem polecić. To już jest wyblendowane. Ja, ja nie mogę, po prostu o co chodzi, że w takiej cenie Stars from the Stars zrobiło taką paletę i wiem, że ta z kolekcji Blanket były takie dwie, jedna burgundowa, znaczy miała okładkę burgundową, druga Cozy Nude, czy jakoś tak się nazywała. Tak samo, takie po prostu drobiny wielowymiarowe. Ja muszę w ogóle bardziej właśnie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku pochylić się nad marką Stars from the Stars, bo byłam przed tą szafą i naprawdę miałam ochotę spokojnie połowę zabrać na jednej wizycie w Rossmannie. Ja w sumie nie wiem, po co, po co ja się miziam tym pędzelkiem, bo po prostu to już jest praktycznie rozblendowane. Nie wiem, nagrodę jakąś powinna dostać ta paleta. No makijaż ulubieńcami, no to po prostu jest, jest radość, jest radość od razu. No, w ogóle używałam ostatnio tego kobaltowego petarda, po prostu petarda. Dobra, skoń-, skończę już po prostu yapping na temat tej palety i pokażę Wam ten pojedynczy cień. To tak naprawdę w teorii jest rozświetlacz, natomiast e, uważam, że on po prostu jest do tańca i do różańca, że tak powiem. I jest to firma Zizi, jest to chińska marka, można ją kupić na pewno na Yes Style. Ile to ma drobin, moi drodzy? No ludzie, no przecież to jest tyle drobin. Ja się tak błyszczę, że w sumie idealnie, bo <laughs> dzisiaj jest Sylwester i w ogóle ja chilluję na chacie, bo jakby nie przepadam. Ale no, jestem gotowa. <laughs> Ewidentnie ja po prostu kocham błysk. Cudowna ilość tych drobin. Ja mam tu wszędzie przypudrowane i on się czepia bez problemu. A kosztował dwadzieścia parę złotych. Plus jak ktoś chce, to może użyć e, oczywiście mojego kodu. Ach, dlatego kocham drobinki z tego względu, że jak nie mam czasu, a chcę coś mieć na tym oku, taka ilość po prostu tych drobinek i daję to sobie tylko po prostu na, na oko, yy, rozcieram i no i po prostu się świecę. Jak właśnie to, to jest to, że on ma tak ultra miałkie, malutkie te drobinki, że on robi tafle. Ale możecie też nałożyć to delikatniej albo rozblendować i po prostu mieć bardziej takie drobinki. Więc bardzo polecam wszystkim moim sroczkom. Kredki do oczu. Ewelinka kosmetyczna w dalszym ciągu i y, seria Varieté. Super. Ostatnio robiłam y, make-up na Instagramie. One są zastygające i naprawdę trzymają się. Można płakać i tak dalej. Natomiast y, mają ten taki czas, że można z nimi popracować, w sensie takim, że można je rozblendować, ale moim absolutnym faworytem jest ta kredka w odcieniu kaki. Jest to y, numerek, zaraz Wam powiem, jedenaście. Ten kolor po prostu mnie zachwycił. Ten kolor jest taki niedoceniony. Ja uważam, że właśnie tak naprawdę wszystkie odcienie oczu będą wyglądały bosko. No właśnie. Dodam sobie jasną linię wodną, bo bardzo w ogóle lubię ten efekt. No i zobaczcie. I właśnie to jest to, o czym ja mówię. Mokrą mam linię wodną, a ona, ta kredka i tak się czepia bez problemu. Ona sunie, nie trzeba się w ogóle kompletnie napracować. Bardzo mało kosztuje i jeszcze często są promocje. Czego więcej chcieć? Bo tu już trochę gadam. Jest zastygająca. Okej, tylko parę rzeczy przed nami, spokojnie, już, już powoli kończymy. <laughs> I mamy teraz tusz do rzęs. Absolutnie mnie powalił Maybelline Firework Mascara. Ona ma tyle w ogóle tych wypustek. Fajne jest to, że ona ma taką bardzo giętką tą szczoteczkę i można łatwo wszędzie nią dojechać. I co jest dla mnie ultra ważne, a tak naprawdę najważniejsze, jeżeli chodzi o maskary, to utrzymywanie skrętu. Przez ile ja maskar przeszłam, które po użyciu po prostu mi od razu <laughs> te rzęsy opadały, no to dla mnie to jest zepsuty makijaż, no i nienawidzę tego. No zobaczcie, no zobaczcie, jak ona wydłuża od razu. E, Okej, ja podkręciłam rzęsy zalotką, ale no jak ona wydłuża i też jest w stanie pogrubiać, to na pewno, tylko e, ja po prostu nie lubię e, takiego efektu pogrubienia. Natomiast jest to tusz, który jest też ultra kruczoczarny i przez to, pomimo tego, że ja nie lubię, jak te rzęsy są takie oblepione yy, i właśnie mega pogrubione, to przez tą swoją intensywną czarność to on sprawia właśnie takie wrażenie tego pogrubienia i jeszcze jak sobie więcej yy, na, nałożycie tych warstw, to naprawdę ten efekt możecie tak Nabudować. No ludzie, no, no czy wy to widzicie? <laughs> Ten tusz to jest po prostu petarda. No dosłownie firework, petarda. Czy ja muszę coś więcej mówić? No ta maskara mnie po prostu powaliła. Ale mam już obrysowane usta, bo przechodzimy do ust i zacznijmy właśnie od konturówek, czyli moich ulubionych od wielu, wielu lat. Jest to klasyczna wersja tych z Golden Rose. Mam bardzo dużo cieni i ten, który mam teraz na ustach, to jest dwieście jedenaście. To jest właśnie taki fajny, ciepły, brązowy nudziak. Jeszcze jaśniejsza na przykład jest dwa dwa siedem, której też często używam. Mam ich bardzo dużo i właśnie dużo mam w torebce. Jeszcze takie dwie honorable mention, że tak powiem, to jest kredka z Rimmela Lasting Finish, oczywiście w odcieniu cappuccino. Ojejku, bardzo często jej też używałam, ona naprawdę jest dość ciemna i chłodna. I kredka, którą dopiero co przetestowałam, mogę powiedzieć, ale no formuła jest fenomenalna i bardzo dużo osób też ją poleca. To jest Lifter Liner z Maybelline, natomiast kolor jest nie do końca dla mnie, nie lubię takich różowych odcieni, ale jest mega kremowa, zastyga, ale dziwnie nie schodzi. No, myślę, że jak kupię jakieś inne odcienie, które mi pasują, to może to być moja ulubiona. Teraz produkty do ust. Zdziwicie się, nie będzie ich tysiąc. Będzie to tak naprawdę jeden produkt do ust, bo chcę Wam tutaj dać właśnie takie hity, takie po prostu najlepsze z najlepszych, albo takie, które absolutnie zawładnęły, zawładnęły moim sercem. I pomimo tego, że właśnie lubię bardzo takie juicy rozświetlenie i w ogóle jak widać wszystko, to moim ulubionym produktem wcale nie będzie błyszczyk. Są to Glow Kissy, również z Golden Rose, także w ogóle Golden Rose na moich ustach królowało przez większość roku, bo i kredki, i właśnie te Glow Kissy. Jeszcze, jeszcze mam jakieś odcienie, które są w torebce. Dlaczego tak mało osób w ogóle mm, mówi o nich? Super, to jest taka mm, balsamowa, naprawdę bardzo fajna, komfortowa mm, konsystencja. Też właśnie bardzo ładnie się błyszczą, dają ten taki blask, trochę właśnie juicy lips. Nie mają super, nie wiadomo ile tego koloru, ale na tyle, że go widać, no po prostu ładnie pachną. Czego więcej po prostu chcieć. Natomiast kolor zero jeden Vanilla Latte, jak ja go zobaczyłam w sklepie, to on mnie nie zachwycił. Tutaj troszeczkę różowo wypada, ale nie jest taki. W połączeniu właśnie z konturówką brązową to Wam daje najbardziej perfekcyjne nude usta ever. Ach. I ten akurat jeszcze pachnie waniliowo. One rzeczywiście pachną tak, jak są nazwane. I znowu, kosztują też no dwadzieścia parę złotych, to już w maksie. To jest taki piękny nude, no piękniejszego nie widziałam. Okej, i już mam dosłownie ostatnią polecajkę kosmetyczno-makijażową na dziś dla Was i jest to mgiełka, która jest rozświetlająca. Nie znalazłam w tym roku żadnej y, takiej utrwalającej. To cudeńko, czyli Brush Up w kolaboracji z Maxineczką i właśnie z tej pierwszej kolekcji, czyli Moisturizing Glow Mist. No, uwielbiam.
Jak to po prostu podbija blask. Ja byłam na gali e, i miałam taką sukienkę z dekoltem. Słuchajcie, ja sobie tym popsikałam właśnie dekolt. Miałam tak pięknie rozświetlony, że żaden rozświetlacz tego Wam nie zrobi. I właśnie jak y, gdzieś mi się tu za dużo psiknie, to sobie tu troszeczkę wtedy przypudrowuję, ale... No i cóż, to jest właśnie makijaż wykonany ulubieńcami najlepszymi z najlepszych, hitami dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ja jestem zakochana, jak patrzę w, pogląd, w podgląd. Jest to dosłownie wszystko, czego chcę i oczekuję od makijażu. Jestem ciekawa, czy któryś z tych produktów Wy już macie, może też są Waszymi ulubieńcami, dajcie znać w komentarzach. Oczywiście zachęcam do subskrybowania, dużo różnych polecajek, testów na tym kanale na pewno znajdziecie. No i cóż, wszystkiego dobrego na dwa tysiące dwudziesty piąty życzę Wam i sobie i do następnego. Pa!